Mamy niedzielę, rozpoczynam swoją chwilę na rower. Nie za dużo mam czasu, więc to będzie malutka pętla po mojej okolicy. Zaraz po prawej stronie będzie stał bydgoski Bartek, dąb, który pamięta czasy ostatniego z Jagiellonów, czyli Zygmunta Augusta. To właśnie to drzewo, bydgoski Bartek. No i jadę dalej. Kierunek ulica Łęgnowska, a później pod górkę. Tutaj po lewej stronie przed wiaduktem znajduje się kemping. Nigdy tam nie byłem, a trzeba będzie w końcu ten mój nowy namiot przetestować. Przystań kemping Bydgoszcz. No proszę. Organizują tutaj też spływy kajakowe. Teren prywatny. No ale trzeba będzie zobaczyć, czy jest otwarty ten kemping. Byłem przy bramie tego kempingu, była jednak zamknięta. Furtka co prawda uchylona, ale nie wchodziłem do środka. Nie byłem pewny, czy ktoś jest w tej recepcji tam, czy, czy też nie. A teraz jestem nieopodal Brdy, na mokradłach. Bagniska. Bagniska przy Brdzie. Można się poczuć jak w jakiejś dżungli amazońskiej. Piękne miejsce. Zbliżam się do miejsca, w którym lubią łapać chłopcy radarowcy. Za tym światłem zielonym. Są czy ich nie ma? Nie ma. W niedzielę sobie odpuścili. I ulica Hutnicza. Skręcam w prawo. Stąd od strony Hutniczej przyjechałem i dojechałem nad Dempel. Niewielkie jeziorko. Tutaj, gdzie te pałki wodne, kiedyś znajdowała się plaża. Za dzieciaka się chodziło tutaj kąpać. Często po szkole. Teraz wszystko zarośnięte.
Woda tutaj nigdy nie była czysta. Szczególnie jak się tutaj krowa utopiła. Ale nam to nie przeszkadzało. Nadal się kąpaliśmy. A teraz mamy zakaz kąpieli. Fajne miejsce. Szkoda, że zapomniane. No i znów jestem na ulicy Hutniczej, a przede mną moja pierwsza szkoła. Szkoła podstawowa numer dwadzieścia dwa imienia Henryka Dobrzeńskiego Hubala. Widzę, że po czterdziestu prawie latach odmalowali elewację na nowo. Bardzo ładnie. A to pętla tramwajowa linii sześć. Natomiast tutaj mamy grusze. Zawsze po szkole chodziliśmy na ulęgałki, dopóki tramwaj nie przyjechał. Bardzo dobre owoce. Tutaj się bardzo dużo pozmieniało, co zaraz pokażę. Natomiast jedna rzecz jest nie do przyjęcia dla mnie. Absolutnie. Mianowicie to tutaj. Tram sześć. Nie wiedzą, jak się po polsku mówi? W takich szkołach powinni uczyć polskiego. Skrzyżowanie Hutniczej z Łęgnowską całkowicie przebudowane. Tam zaś się jedzie na osiedle Łęgnowo. Mamy też starą zachemowską bramę. Natomiast tej ulicy jeszcze nie tak dawno w ogóle nie było. Jestem ciekaw, dokąd ona prowadzi. Chociaż ta ścieżka donikąd nie za bardzo im się udała. Na horyzoncie zaś potężna bryła elektrociepłowni.
Czyli ta droga też jest donikąd. No myślałem, że coś zrobili tak jak należy. Nie do wiary. W statystykach będzie, że kilometr drogi został wybudowany. Kończę powoli tą wycieczkę niedzielną. Czas wracać do domu. Parę kilometrów się ujechało, czyli dzionek nie jest stracony. Zbliżam się do Nowotoruńskiej.